Twoja sesja. Twój styl.
Dzień dobry, Iwona Podsędek, witam Państwa, witam wszystkich, którzy oglądają program, którzy nas lubią, oczywiście tych, którzy śledzą losy naszych uczestniczek. Zapewne Państwo wiecie, że jest to już piąty odcinek. Główną bohaterką tego odcinka będzie Ewa Poryszewska.
Serdecznie Państwa witam u siebie w Zajeździe w Górach. Bardzo się cieszę, że piąty odcinek będzie emitowany u nas tutaj w Zajeździe w Górach i zapraszam.
Twoja sesja.
Jesteśmy w Pure Jatomi w Fitness. To właśnie tu Ewa rozpoczyna swoją przemianę. Trener personalny Ewy. Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Marcin, jestem master trenerem personalnym. Wzmocnimy też kondycję, ustabilizujemy troszkę sylwetkę.
Twoja sesja.
Witam, nazywam się Dorota Jędrzejewska, prowadzę pracownię projektowo-krawiecką D O R. Zajmuję się ręcznym malowaniem tkanin, głównie jedwabiu naturalnego oraz szyciem z tych tkanin odzieży damskiej. W piątym odcinku zaprojektuję dla uczestniczki sukienkę, którą zaprezentuję w czasie sesji zdjęciowej.
Twoja sesja.
Witam w studio Fryzur Beauty. Moje nazwisko Sulkowska Małgorzata. W tej edycji programu to Salon Beauty wystylizuje fryzury do sesji zdjęciowej Ewy. Zaproponuję również rewelacyjny zabieg regeneracji włosów. Będzie ciekawie, zapraszam do oglądania. Do zobaczenia.
Twoja sesja. Twój styl.
Salon Bielizny Corin, Galeria Wisła. To nasz partner, który w programie jest od samego początku, od pierwszego odcinka.
Twoja sesja. Twój styl.
Dzień dobry. Salon Vivien w Płocku, renomowanej marki odzieży włoskiej. Mamy przyjemność ubrać kolejną uczestniczkę programu Twoja sesja.
Twoja sesja. Twój styl.
Czas na buty, oczywiście w sklepie Kornecki, który z nami także jest od początku. Malutkie zmiany u Ewy, małe sugestie, a jednak można założyć but na wysokim obcasie. Salon Nantes i tu właśnie nagrywamy ostatnie ujęcie przed sesją zdjęciową.
Twoja sesja. Twój styl.